Cześć, ja jestem Liduh, a to jest KryptaTV. W tym materiale opowiem wam o plemieniu Smutków, grupie tubylców, którą mogliśmy spotkać w Parku Narodowym Zion w D L C do Fallout New Vegas pod tytułem Szczere Serca. Miłego oglądania. Historia Smutków jest nierozerwalnie związana z ich religią. Członkowie plemienia są potomkami dzieci, które przybyły do Parku Narodowego Zion w dwa tysiące sto dwudziestym trzecim roku. Niewiele wiadomo, skąd pochodziły. Wiadomo tylko, że potrafiły pisać i czytać oraz że przybyły z miejsca zwanego szkołą i straszyły się nawzajem osobą znaną jako dyrektor. Grupa liczyła dwadzieścia cztery osoby w wieku od ośmiu do czternastu lat. Jakiś czas później w ich obozie znikąd zaczęły pojawiać się prezenty oraz notatki z poradami dotyczącymi przetrwania. Osoba, która je zostawiała, podpisywała się jako ojciec. Niektóre zawierały praktyczne porady, inne udzielały wskazówek dotyczących problemów życia codziennego. Ojciec przekazywał dzieciom, że powinny być miłe, skromne i grzeczne, by dużo czytały, chroniły się nawzajem i walczyły tylko jeśli ktoś im zagrozi. Często adresował swoje liściki do konkretnych osób. Każdemu z dzieci poświęcał tyle samo uwagi. Widocznie cały czas je obserwował i czuwał nad nimi z ukrycia. Z czasem podarki pojawiały się coraz rzadziej, a pewnego dnia znaleziono ostatnią wiadomość, w której to ojciec żegnał się ze wszystkimi, mówiąc im, że jest dumny z tego, jak się zachowywały i że musi on odejść, ale cały czas będzie nad nimi czuwał. Dzieci próbowały później szukać ojca, lecz bezskutecznie. Z czasem stał się on dla nich postacią świętą. Dzieci uznały, że Zion był darem od ojca za smutki, jakich te doznały od życia w ramach Wielkiej Wojny. Brzmi jak jedna z wielu nieprawdopodobnych plemiennych legend, prawda? Tyle, że ta historia wydarzyła się naprawdę. Ojciec istniał i nazywał się Randall Dean Clark. Był żołnierzem Sił Zbrojnych Stanów Zjednoczonych. Mężczyzna stracił wszystko, a zapewnienie bezpieczeństwa dzieciom stało się jego jedynym życiowym celem. Zmarł dwudziestego stycznia dwa tysiące sto dwudziestego czwartego roku na raka płuc. Wiedział, że jego dni są policzone, dlatego zdążył się pożegnać. Jego szkielet po dziś dzień spoczywa oparty o zbocze góry. Znaczna część dalszej historii grupy pozostaje nieznana. Z czasem zmieniła ona swój charakter na plemienny i wymieszała się z innymi mieszkańcami Syjonu. Jej członków określano mianem smutków. Z czasem zapomnieli oni o przedwojennym świecie i stworzyli nową kulturę oraz język, będący połączeniem angielskiego, hiszpańskiego i japońskiego. Smutki były pokojowo nastawionym plemieniem, pozbawionym wojowników, za to z dużą liczbą myśliwych. Rytuał przejścia smutków polega na tym, że młody członek plemienia zabija Yao Guai, a następnie robi sobie rękawice z jego łapy. Przywiązanie do nauk ojca z jaskini sprawiło, że każdy przedstawiciel plemienia smutków był bardzo wrażliwy i naiwny. Wielu uważało, że mieli oni czyste dusze. Smutki opłakują śmierć wszystkich, także tych, którzy chcieli ich skrzywdzić, w tym członków plemienia Białych Nóg.
Tatuują sobie na ciałach symbole Virgin River, przepływającej przez kanion rzeki. Symbole mają im przypominać o trudnościach, jakie musieli pokonać, by dotrzeć na miejsce, w którym aktualnie są, oraz przywiązanie do przyrody. Jednym z przykładów koegzystowania z naturą są oswojone przez plemię gekony. Świat przedwojenny stanowi dla nich temat tabu. System jaskiń zamieszkiwanych przez Randalla Clarka jest dla nich święty. Po tym jak zniknęli ich zwiadowcy, stało się jasne, że każdy, kto wejdzie w kontakt z rzeczami starej cywilizacji, zginie, więc oznakowali je śladami białych rąk. Jednym z elementów wiary plemienia jest legenda o dziewczynce, która pewnego razu wymknęła się z obozu, by pobawić się w pobliskich jaskiniach. Nie wiedziała, że był to teren należący do Yaoguai. Została rozszarpana i zjedzona przez zwierzę. Całe plemię przez kilka dni płakało po jej stracie. Wielu łowców próbowało upolować bestię, jednak bezskutecznie. Szaman zauważył, że duch dziewczynki pozostał niespokojny i połączył się z bestią. Tak powstał jej duch, wyjątkowy Yaoguai, nawiedzający dolinę. Religia smutków bardzo przypominała chrześcijaństwo, dlatego też plemię bezproblemowo przyjęło nauki przekazywane przez mormońskiego misjonarza Daniela. Tyle, że zinterpretowali jego słowa na swój sposób. Kaznodzieja jednak się nie poddawał. Zdaniem smutków Bóg zesłał na ludzi atomowy ogień za ich grzechy i ukarał wszystkich poza mormonami utratą świętego języka przodków, angielskiego. Jego oblubienica oraz syn zamieszkiwali jaskinię w Parku Narodowym Syjon. Ojciec z jaskini był wcieleniem Jezusa, jej duch natomiast pełnił rolę Maryi. W szczerych sercach poznajemy tylko troje znanych z imienia członków plemienia. Są nimi biały ptak, lokalny szaman, budząca się chmura, akuszerka oraz tańczący płomień, łowca. W Dinarows rezyduje również Daniel, mormoński misjonarz. Pomaga on smutkom oprzeć się najazdowi białych nóg. W przeciwieństwie do Joshua Grahama nie chciał on walczyć, by smutki nie zatraciły własnej tożsamości. Planował on ewakuować Syjon i znaleźć dla smutków oraz mormonów nowy dom. Cel był dla niego tak ważny, że posuwał się nawet do kłamstw i manipulacji. Ukrywał fakt śmierci męża budzącej się chmury. Dalsze losy plemienia zależą od działań kuriera w szczerych sercach. Nie będę ich tutaj wam zdradzał, ponieważ nie znamy kanonicznego wyboru. Powiem tyle, że plemię może się ewakuować, zostać całkowicie zniszczone, bądź też podjąć walkę z białymi nogami. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!